Zapraszamy panią burmistrz i pana burmistrza, zapraszamy bardzo serdecznie. Z nami pani burmistrz Jolanta Koczorowska, dzielnica Wawer, i pan Łukasz Jeziorski, wiceburmistrz dzielnicy Wawer. Jeszcze mamy troszeczkę czasu. Grzegorz Weiss dołącza, organizator Lotto Poland Bike Marathon. No i jesteśmy już w komplecie. Jeszcze na panią Gosię jeszcze chwilkę poczekamy. Czekają puchary oraz czekają medale, no i nagrody, proszę państwa, za dystans fan, czyli otwarte mistrzostwa dzielnicy Wawer w kolarstwie górskim wśród szkół podstawowych, ale mamy też zamknięte mistrzostwa szkół podstawowych dzielnicy Wawer. Proszę państwa, zatem wszystkie generalnie szkoły podstawowe z całej Polski mają swoją klasyfikację i jest ta klasyfikacja wawerska, jest ogólnopolska, no i to jest fajne, to jest fajne. No a jeszcze będzie klasyfikacja przedszkolaków, proszę państwa. Jest pan Tomek Karczewski z wynikami.
Proszę Państwa, brawa, brawa dla pana Tomka Karczewskiego, Agnieszki Karczewskiej, organizatorów Chatki Małolatka i Minicrossu. Dziękujemy. Proszę Państwa, no to co, zaczynamy w takim razie, ale zanim zaczniemy, to ja chciałbym panią burmistrz poprosić o kilka słów do rodziców tych dzieci, które za chwilę będą dekorowane, bo zaczniemy od przedszkolaczków, od maluszków, od starszaczków, a później szkoły podstawowe z mistrzostwami Wawra, oczywiście w roli głównej. Kilka słów. Jedno jest pewne, prawie 1200 osób dzisiaj na finale w Wawrze, proszę Państwa. Nie ma w Polsce takiego wyścigu finałowego, który miałby lepszą frekwencję. Pięknie. Pan Łukasz pamięta, zaczynaliśmy tu parę lat temu. Cały czas Wawer się pnie mocno do góry. Wawer coraz piękniejszy, coraz mocniejszy. I o to chodzi. I się cieszymy. A już frekwencja wśród dzieci to już jest absolutne mistrzostwo świata. Pani burmistrz Jolanta Kaczorowska.
Witam wszystkich jeszcze raz. Myślę, że ponieważ tych dzieci jest dużo, to pewnie będziemy z roku na rok tą frekwencję przebijać. <laughs> Dlatego, że oni będą propagować te wszystkie wyścigi i zdobywanie dobrych miejsc. Wszystkim bardzo gratuluję, bo niektórzy staną na podium, ale wszyscy zwyciężyli, prawda? Wszyscy zwyciężyli, każdy jakoś tam siebie samego pokonał. Do rodziców chciałam powiedzieć, że po pierwsze bardzo Państwu gratuluję takich dzielnych pociech, a po drugie życzę Państwu panowania nad nerwami podczas startu Waszych dzieci, bo obserwowałam, że chyba byliście bardziej rozemocjonowani niż te pociechy, które już wiedziały, że zwyciężą, a rodzice prawie że brali udział w tym wyścigu. Wszystkim bardzo serdecznie gratuluję. Zaraz będziemy nagradzać, bo na pewno <laughs> A może zrobimy na przyszłość jeszcze jakąś klasyfikację dla rodziców, który szybciej za rowerkiem pobiegnie. Proszę Państwa, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy za udział. Myślę, że jest bardzo pięknie. Impreza się rozrasta z roku na rok, popularyzuje rower. W tym roku jeździmy rowerem po zdrowie, tak? Dzieci będą pamiętać to hasło. Tak, ale myślę, że tutaj bardzo nam też zależy na tym, żeby no, przybliżać Państwu samą ideę Centrum Zdrowia Dziecka jako pomnika. To jest też bardzo ważne miejsce na mapie Wawra. No i chcielibyśmy, żebyście po prostu pokochali Wawer. Mamy takie hasło: Wawer dodaj do ulubionych i myślę, że wszyscy z Państwa to zrobią. Na Facebooku będą wyniki, będą piękne zdjęcia, także wszyscy będą mogli siebie na pewno znaleźć na tych zdjęciach. Zaczynamy dekorację?
Zaczynamy dekorację. Jeszcze chciałbym zaprosić tutaj do nas pana Adama Sobieraja, który tak skromnie z dzieckiem, a z dzieckiem, no to, ale proszę Państwa, wielkie brawa, Adam Sobieraj, rzecznik Zarządu Dróg Miejskich, wielki przyjaciel sportu w Warszawie. No nie ma kolarstwa, zwłaszcza szosowego w Warszawie bez Zarządu Dróg Miejskich, a Memoriał Królaka jest tą perełką kolarską na tym torcie warszawskim. Dziękujemy, panie Adamie, kłaniamy się nisko. Jak poszło synkowi dzisiaj? Zobaczymy. <laughs> Zaczynamy, zaczynamy. Jeszcze raz przypominam, że tutaj na podium jest czerwone pudełeczko, wrzucamy numery z minicrossu oraz kółeczka z dystansu fan. Rozlosujemy troszeczkę tych nagród, chociaż jeszcze tych nagród mnóstwo wręczymy, bo i klasyfikacja generalna będzie nagradzana. Ale teraz przechodzimy, proszę Państwa, już do etapu finałowego 13. Warszawa Wawer, trzeci raz z rzędu areną finałową cyklu. Pani burmistrz Jolanta Koszorowska, pan burmistrz Łukasz Jeziorski, władze dzielnicy Wawer i pan Grzegorz Weiss z panią Małgosią Weiss wręczą nagrody. Ale najpierw byśmy chcieli poprosić Filipa Teperskiego i Mateusza Wasiaka do nas. Chodźcie do nas, chłopcy. Była kraksa, tak, tak, ale my pamiętamy o takich drobiazgach i chcemy tym chłopcom dać coś fajnego. Filip Teperski, Mateusz Wasiak, chodźcie, chodźcie tutaj, chłopcy, do nas, jeśli jesteście. Poczekamy jeszcze sekund parę. Mamy nagrodę pocieszenia, bo zawsze taki gest fajny jest w kolarstwie. Grzegorz wiele razy leżał w kraksie i pewnie nigdy nie dostał nagrody pocieszenia, ale Lotto Poland Bike Marathon, zwłaszcza w dzielnicy Wawer, rządzi się swoimi prawami. Na jedyneczkę zapraszamy Filip Teperski, Mateusz Wasiak. Mateusz już jest, Mateuszku, wskakuj na jedyneczkę, jest i Filipek. Brawa dla chłopaków, bo leżeli w kraksie, dynamika pełna na finiszu, no a oni po udzieleniu tam przez lekarzy pomocy wstali, otrzepali się, wskoczyli na rowerki, no i finiszowali. Brawa dla chłopaków, Filip Teperski, Mateusz Wasiak. Pomachajcie trąbami, pomachajcie trąbami. Dziękujemy, chłopcy, dziękujemy. Wracajcie do rodziców. Przechodzimy do przedszkolaków, proszę Państwa. Mini cross w dwóch kategoriach, 2-4 latka i 5-6. Ja tak patrzę kątem oka, bo szykujemy się do powitania najlepszych zawodników na dystansie max. Będziemy tak patrzeć. Jak zobaczycie pilota, to krzyczcie, dobrze? To krzyczcie. Uwaga, zaczynamy. Mini cross, najmłodsza kategoria wiekowa, 2-4 latka.
2-4 latka. Zaczynamy od dziewczynek, najmłodszych dziewczynek, czyli 2-4 latka dziewczynki, kategoria DC1, trzecie miejsce Nadia Krukowska. Zapraszamy Nadię. Zróbcie miejsce dzieci. Nadia Krukowska, miejsce trzecie. Miejsce drugie Marysia Skarżyńska. Nadia Krukowska z Warszawy, Marysia Skarżyńska z Kobyłki, Marysia na dwójeczkę, a na jedyneczkę zapraszamy Maję Nowakowską z Janek. Majeczkę zapraszamy. Najszybsze w minikrosie dziewczynki. Maja Nowakowska jest. Wielkie brawa, proszę Państwa. Wielkie, wielkie. Pani burmistrz Jolanta Koczorowska, pan burmistrz Łukasz Jeziorski, władze dzielnicy Wawer i Grzegorz Weiss nagradzają najmłodsze zwyciężczynie. Maja Nowakowska, Marysia Skarżyńska i Nadia Krukowska. Wszystkie z rocznika 2010. Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo dziewczynkom. Dziękujemy. Wracajcie dzieci do rodziców. Zróbcie tutaj przejście, kochane dzieci. Zróbcie, żeby się nikt nie przewrócił na tych schodeczkach. W dalszym ciągu dziewczynki będziemy nagradzać. Teraz starsza kategoria, czyli 5-6 lat, minicross przedszkolaków. Miejsce trzecie zajęła Jagoda Langer ze Stasiego Lasu. Miejsce drugie Zuza Skibowska z Dybowa Kolonii. I miejsce pierwsze Liwia Michalczyk z Warszawy. Brawa dla dziewczynek, proszę Państwa. Liwia Michalczyk, Zuza Skibowska i Jagoda Langer. Piękne statuetki oraz upominki. Brawa dla dziewcząt. Do góry statuetki dziewczynki. Brawa. Liwia Michalczyk, Zuza Skibowska i Jagoda Langer. Brawa, brawa, proszę Państwa. Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Przechodzimy do chłopców. Najmłodsza kategoria w minikrosie, 2-4 latka. I chłopców zapraszamy, trzech najszybszych. Trzeci był Jaś Giec. Zapraszamy Jasia. Jaś Giec, miejsce trzecie. Jaś Giec, miejsce trzecie. Chodź, Jasiu, chodź. Chłopcy, przepuśćcie Jasia. Miejsce drugie, Szymek Wypych. Szymka zapraszamy. I miejsce pierwsze, Igor Marcinkiewicz. Zapraszamy Igorka, jest. No i prosimy o wręczenie nagród. Fanfary.
Najmłodsi zwycięzcy, kategoria 2-4 latka. A Jasiu jest z miejsca trzeciego, 2011 rocznik, proszę Państwa. Iluż chłopców z 2010 wyprzedził. Brawo, to jest talent, to jest talent. Igor Marcinkiewicz, brawo, Szymek i Jaś. Dziękujemy, chłopcy. Jasiu stremowany, Igorek, ale jechali, proszę Państwa, jak mistrzowie świata, jak Michał Kwiatkowski w tym roku na Mistrzostwach Świata. Brawa. A Marceli był 16, panie Adamie. Brawa, brawa. Proszę Państwa, jeszcze raz wielkie dzięki, panie Adamie, za to, że jest pan tak fantastycznym człowiekiem dla sportu w Warszawie. Dziękujemy. Przechodzimy do kategorii 5-6 lat na minikrosie. Miejsce trzecie, Nataniel Skarżyński z Warszawy. Zapraszamy Nataniela. Nataniel Skarżyński, nie z Warszawy, a z Kobyłki. Rodzice, pamiętajcie, jak wpisujecie dzieci. Nataniel Skarżyński z Kobyłki. Zapraszamy Nataniela. Nataniel Skarżyński z Kobyłki. Miejsce drugie Filip Eineberg. Zapraszamy Filipka. Filip Eineberg, miejsce drugie. I miejsce pierwsze Igor Kaleta. Zapraszamy Igora. To jest kategoria wiekowa 5-6 lat. Brawa dla chłopców. Wszyscy z rocznika 2008. Igor Kaleta, miejsce pierwsze. Filip Eineberg, miejsce drugie. Nataniel Skarżyński, miejsce trzecie.
Babcia z tamtej strony. Nie, bo oni rozdają teraz nagrody za te mini maratony dla dzieci.
Dziękujemy bardzo.
A ci kolarze to później rozdadzą.
Gratulujemy, chłopcy.
Jak wszyscy zjadą. A babcia po drugiej stronie. Nie widać.